z nami prosimy Cię, przedmogący Boże, który rozdzielasz łaski wyznaczasz stopnie i obowiązki. Ty pozostając niezmienny wszystko odnawiasz i całym stworzeniem kierujesz przez swoje Jezusa Chrystusa, twojego syna, a naszego Pana. W swojej odwiecznej opatrzności wszystko przygotowujesz i zarządzasz we właściwym czasie. Ty sprawiasz, że ciało Chrystusa, czyli twój kościół, Pokracony rozmaitymi łaskami niebieskimi, mimo odrębności swoich członków, złączony przeciwną więzią przez Ducha Świętego, wzrasta i rozszerza się na coraz wspanialszą Twoją świątyń. Ty na początku wybrałeś synów lewiego do pełnienia posługi w przybytku starego prawa, a dzisiaj ustanawiasz czystotnie twoich sług i przez święte obrzędy ich powołujesz, aby oddawali cześć W zaraniu dziejów Kościoła, apostołowie Twojego Syna, za sprawą Ducha Świętego, wybrali do codziennej pomocy siedmiu mężów, cieszących się dobrą opinią. Aby sami apostołowie mogli gorliwie oddawać się Tym wybranym mężom przez modlitwę i nałożenie rąk powierzyli usługiwanie uboki. Panie wejrzy łaskawie na te swoje sługi, który przez modlitwę wyświęcamy. My służyli Twoim świętym ołtarzom. Prosimy Cię, Panie, ześlij na nich ducha Święte. Oznaczają się wszystkimi cnotami, miłością bez obłudy, troskliwością o chorych i biednych, powagą pełną pokory, czystością bez skazy i przestrzeganiem duchowej karności. Niech w obyczajach jaśnieje zachowywanie Twoich przykazań, Aby czystość ich życia Pociągała lud Boży do naśladowania. Niech świadectwo czystego sumienia Pomaga im mocno i niezachwianie trwać w chry Niech naśladując na ziemi Twojego Syna, który przyszedł nie po to, aby Mu służono, lecz aby służyć, dostąpią królowania z Nim w niebie, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego.